Rozdział drugi. Przed zakupem. Odcinek 2.8. Czy konstrukcja basenu w całości wykonana jest z drewna? Konstrukcja basenu wykonana jest w całości z drewna sosnowego z krajów skandynawskich i nadbałtyckich. Większe baseny wymagają wsparcia konstrukcji stalowymi wspornikami dostarczanymi w komplecie, które są maskowane drewnianymi elementami. Masz pytania? Pisz śmiało, odpowiemy na wszystkie. Zapraszamy do kolejnego odcinka. ABATEC. Tak dobrze w domu jeszcze nie było.